Proszę. <laughs> Sorry Cię, ale nie dajesz mi wyboru! Zrobię wszystko dla Tarikusa! Kiedy się skończy? Nie do wiary! Zapamiętał! Dasz radę, mały tron! Proszę cię chłopcze, powiedz! Arru! O nie! Nie powiedział ha? tego! Wszystko przepadło! A co? Co powiedział? Coś jakby... Przepraszam za ten A? straszny smród. Przysięgam, że to nie ja, to mój Włochomód! Teraz ja z nią porozmawiam. E, żeby smok się śmiał? Oto! Nigdy tego nie widziałem. Dwie łzy? Jeju... Bardzo ci dziękuję! Jesteś mistrz! <g validity> Brawo! Brawo, mój troiku! Oż nie wierzę. To przecież wbrew wszelkim zasadom. Lanfos i zasady, wolne żarty. Mm-hmm.